Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa, członków Rady, no i oczywiście zaproszonych gości. I otwieram posiedzenie Rumskiej Rady Seniorów. No, Rada jest opiniodawczym, doradczym organem przy burmistrzu miasta Rumi. Szczególnie zajmuje się rzeczywiście seniorami, którzy tam jakby do nas się zgłaszają, bo my mamy raz w miesiącu w trzech bibliotekach mamy dyżury i ludzie tam przychodzą, mieszkańcy i nie tylko seniorzy, swoimi problemami i my te problemy zgłaszamy do władz miasta i staramy się przyspieszyć rozwiązanie tych drobnych, większych problemów. Kto jest za przyjęcie porządku posiedzenia?
Rada Seniorów, która jest powoływana przy burmistrzu miasta, jest bardzo ważnym organem, ponieważ jest to rada konsultacyjna, która zgłasza do burmistrza różne propozycje i potrzeby od samych mieszkańców, czyli z samego dołu, od grupy osób senioralnych, od osób z niepełnosprawnościami, nie tylko od tych aktywnych, którzy są jeszcze w stanie zdrowia bardzo dobrym, ale również od tych, którzy są w domach pozamykani, którzy nie uczestniczą w życiu publicznym. Mają różne znajomości, spotykają się, rozmawiają o tym swoim wieku senioralnym i o swoim miejscu jakby w gminie.
No jest 15 osób z tych większych, największych organizacji pozarządowych w Rumi. Są przedstawiciele po dwie osoby z każdej organizacji i oczywiście ze Związku Emerytów Rumi trzy osoby, dlatego że no, jest to największa organizacja zrzeszająca kilkaset osób w Rumi i są też dwoje przedstawicieli burmistrza miasta Pasiecznego. Nasza współpraca się układa z władzami póki co bardzo dobrze i myślę, że w tej kadencji też będzie się układała bardzo dobrze.
Rada Seniorów na przykład konsultuje ze mną listę rodzin, która wymaga wsparcia w zakresie paczek świątecznych, paczek żywnościowych, pomocy rzeczowej. Wymieniają też się informacjami ze mną, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na konkretne usługi dla konkretnych rodzin. Zgłaszają często takie rodziny do nas, przyprowadzają, są jakby osobami wspierającymi również, bo są bardziej rozeznani w usługach, które gmina posiada. Więc tutaj konkretnie przychodzą, zgłaszają potrzeby.
O, droga wojewódzka.
Z wiaduktu, co się schodzi właśnie.
Tak, tak. No to nie należy do miasta w ogóle.
My jako Rada Seniorów mamy sesję co 3 miesiące, ponieważ nowa kadencja rozpoczęła się we wrześniu. W związku z tym należało w grudniu po 3 miesiącach zrobić spotkanie tej Rumskiej Rady, żebyśmy mogli omówić tutaj, mamy w planie omówienie naszego programu, jak ma być dalej, ma być dyskusja na ten temat, także jest to takie spotkanie.
To są obopólnie bardzo ważne spotkania, ponieważ wymiana, tak jak Pan wspomniał, wniosków czy też uwag wpływa na to, że przy przyszłych inwestycjach, bo tu generalnie chodzi o inwestycje, o opiekę nad seniorami, uwzględniamy to. Natomiast seniorzy dowiadują się o wszystkich rzeczach, nad którymi my pracujemy, które realizujemy i które będą służyły społeczeństwu, a w szczególności im.
I naprawdę powinniśmy się cieszyć, że te drogi będą u nas wyremontowane, bo oni by mogli te drogi remontować w wielu, wielu miejscach w województwie, ale nam się udaje, że tak powiem, tak lobować, żeby te drogi były nasze remontowane.
No marzenia to ja już kiedyś powiedziałem, żebyśmy utrzymali to, co mamy dotychczas. Udało nam się przez te 2 kadencje załatwić, wywalczyć, nie wiem, no gimnastykę dla seniorów, która tam cieszy się dużym powodzeniem, bo nie ma miejsc nawet, jest więcej kandydatów jak miejsc, więc pan burmistrz myśli nad tym, Pasieczny, co zrobić, żeby ci wszyscy ludzie mogli, te seniorzy mogli brać udział. Oczywiście większość jest kobiet, mężczyzn jest bardzo mało w stosunku do kobiet. Kobiety bardziej dbają o swoje zdrowie, w związku z tym często uczestniczą. Mamy też zajęcia na basenie, w Faltomie oczywiście mamy koncert seniora co roku. Chcielibyśmy to utrzymać, kartę seniora, no i myśleć teraz tutaj w planach, co dalej, żeby jeszcze coś dla seniorów przez Radę Seniorów Rumską władzami miasta załatwić.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.